Kosmiczny teleskop Hubble'a. Ikoniczny instrument naukowy, jeden z najważniejszych w historii ludzkości. Teleskop, nazwany na cześć słynnego astronoma Edwina Hubble'a, nie tylko zmienił, ale wręcz zdefiniował współczesną astronomię i astrofizykę. Od momentu wyniesienia na orbitę w 1990 roku stał się naszym oknem na wszechświat, narzędziem, które pozwoliło zajrzeć dalej, dokładniej i głębiej niż kiedykolwiek wcześniej. Przez ponad 35 lat pracy na orbicie okołoziemskiej Hubble wykonał ponad 2 miliony obserwacji, dostarczając danych, na których oparto dziesiątki tysięcy prac naukowych. To dzięki niemu określono tempo rozszerzania się wszechświata, zbadano ewolucję galaktyk, narodziny i śmierci gwiazd, atmosfery egzoplanet oraz naturę supermasywnych czarnych dziur. Wiele z obrazów, które dziś uznajemy za ikony nauki, jak głębokie pole Hubble'a czy filary stworzenia, na stałe zapisało się nie tylko w historii astronomii, ale i w kulturze masowej. Ostatnio jednak, gdy mówimy o Hubble'u, często dodajemy staruszek Hubble, głównie przez wiek elektroniki oraz to, że coraz częściej słyszymy o mniejszych czy większych awariach na pokładzie teleskopu, które jednak z powodzeniem udaje się zdalnie usunąć z Ziemi lub okazują się na tyle nieszkodliwe, że instrument może pracować dalej. Teleskop Hubble'a znajduje się na niskiej orbicie okołoziemskiej, więc w przeciwieństwie do takich teleskopów jak Webb, Spitzer czy Gaia jest pod ręką. Dlatego w przeszłości, gdy występowała taka konieczność, NASA wykonywała misje serwisowe, naprawiając, wymieniając wadliwe lub przestarzałe elementy, ale przy okazji podnosząc orbitę teleskopu. I w tym odcinku poruszymy temat jego orbity, bowiem dziś, na początku 2026 roku, historia Hubble'a wchodzi w nowy, znacznie trudniejszy rozdział. Teleskop wciąż działa, wciąż prowadzi obserwacje naukowe i wciąż dostarcza wartościowych danych. Jednak jego orbita w ostatnim czasie znacząco się obniżyła. Bez dramatycznych awarii, bez żadnych momentów krytycznych, po prostu nieubłaganie, zgodnie z prawami fizyki oraz w wyniku wzmożonej aktywności słonecznej. Gdybym miał ubrać to w ckliwą historię, powiedziałbym, że w momencie, gdy my ekscytujemy się pięknymi filarami zorzy polarnej, gdzieś 500 kilometrów nad naszymi głowami rozgrywa się dramat samotnego teleskopu. Pamiętajcie o tym zawsze. Ale cofnijmy się do września 2022, gdy po raz pierwszy byłem w Namibii i oglądaliśmy wspólnie przeloty teleskopu Hubble'a. Na tamtych transmisjach zapisała się część danych orbitalnych, jak choćby wysokość teleskopu, która wynosiła około 530 km.
Gdy oglądaliśmy go w maju 2025, było to już około 490 km, a dziś, gdy nagrywam ten film, jest już to około 475 km. Jednak najlepiej zmiany te uzmysłowi Wam ten wykres obejmujący niemal całe 35 lat jego pracy. Widzimy na nim, że teleskop docelowo wyniesiono na wysokość około 615 km oraz trzykrotnie w latach 1993 podczas słynnej misji serwisowej korygującej lustro oraz w latach 1997 oraz 2002 podnoszono jego orbitę. Ślad ostatniej misji serwisowej w roku 2009 również na tym wykresie jest widoczny. Jednak od tego czasu, po zakończeniu ery wahadłowców, żadnej misji już nie było i widzimy, jak orbita teleskopu Hubble'a obniża się. Jednak po pierwsze robi to w sposób niejednostajny, a po drugie spadek w ostatnich 2 latach jest bardzo gwałtowny. Bezpośrednią przyczyną tego zjawiska jest zwiększona aktywność słoneczna. Gdy do danych orbitalnych dołożymy wykres aktywności Słońca, zauważymy wyraźnie, że maksima cykli słonecznych pokrywają się z najszybszymi spadkami wysokości orbity Hubble'a. Niestety dla niego obecnie trwający 25. cykl słoneczny okazał się nie tylko silniejszy niż pierwotnie przewidywano, ale również wyraźnie się przedłuża, co ma bezpośredni wpływ na dalszy los teleskopu. Choć najgęstsze warstwy ziemskiej atmosfery znajdują się tuż przy powierzchni planety, jej gazowa otoczka rozciąga się na setki kilometrów w przestrzeń kosmiczną. To oznacza, że okrążające naszą planetę satelity znajdujące się na niskiej orbicie cały czas zderzają się z atomami gazów powietrza, doświadczając oporu i bardzo subtelnie, choć systematycznie wyhamowując i obniżając swoją orbitę. To dlatego wiele satelitów posiada silniki korygujące pozycję i wysokość i są w stanie efektywnie pracować do momentu wyczerpania paliwa. Również wysokość Międzynarodowej Stacji Kosmicznej ciągle jest kontrolowana i podnoszona przez dokujące do niej statki. W okresach maksimum słonecznego wysoki poziom promieniowania powoduje ogrzewanie górnych warstw ziemskiej atmosfery, co prowadzi do jej rozszerzania się. W efekcie gęstość powietrza na wysokościach orbitalnych wzrasta. Zwiększona gęstość atmosfery generuje silniejszy opór atmosferyczny działający na teleskop. Efekt ten spowalnia obiekt, co skutkuje stopniowym obniżaniem się jego wysokości, a im niżej jest, tym atmosfera staje się dla niego jeszcze gęstsza, opór jeszcze większy i degradacja orbity jest jeszcze szybsza. Aktualna wysokość Hubble'a to około 480 km, a szacuje się, że po osiągnięciu pułapu 400 km teleskopowi pozostanie prawdopodobnie rok lub mniej do wejścia w atmosferę.
Aktualnie poziom promieniowania słonecznego jest wyższy i utrzymuje się dłużej niż wcześniej przewidywano. Z tego powodu prognozy dotyczące deorbitacji Hubble'a stały się jeszcze bardziej pesymistyczne. Przy braku misji podnoszącej orbitę, a na to na razie się nie zanosi, niekontrolowane wejście w atmosferę może nastąpić już za 3 lata, w roku 2029. Choć dalej mamy optymistyczne scenariusze, które zakładają utrzymanie się na orbicie do około 2040 roku. Patrząc jednak na ten wykres, nie można oprzeć się wrażeniu, że czasu raczej pozostało niewiele, a NASA nie ma na razie możliwości, by interweniować. Swoją pomoc oferowali Jared Isaacman oraz SpaceX. Podniesienie orbity Hubble'a miało być wykonane w ramach Polaris Program przy użyciu kapsuły Dragon. Jednak NASA odmówiła współpracy. Ostatecznie agencja uznała, że każda próba podniesienia orbity niesie ze sobą zbyt duże ryzyko uszkodzenia teleskopu w stosunku do potencjalnych korzyści. Zwłaszcza, że mówimy o instrumencie mającym ponad 35 lat, którego awaria mogłaby oznaczać natychmiastowe zakończenie misji. A ty, jak sądzisz, co powinno stać się z teleskopem Hubble'a? Jak widzisz jego dalsze losy? Napisz w komentarzu, polub ten materiał, jeśli ci się spodobał i zasubskrybuj AstroLife po więcej kosmicznych ciekawostek. Dziękuję moim patronom, dziękuję wszystkim za uwagę i do zobaczenia w kolejnych materiałach. Cześć!